Co prawda szkoła jest najlepszym miejscem do zdobywania wiedzy, ale istnieją drażliwe tematy, które nie wchodzą w zakres programu nauczania. Poznaj dziewięć zatrważających faktów z historii, których próżno szukać w podręcznikach. Wojny opiumowe. Wojny opiumowe w połowie dziewiętnastego wieku były kluczowym momentem we współczesnej historii Chin. Pierwsza wojna opiumowa toczyła się między Chinami a Wielką Brytanią w latach tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty do tysiąc osiemset czterdziesty dwa. W drugiej wojnie opiumowej w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć do tysiąc osiemset sześćdziesiąt osłabione Chiny walczyły zarówno z Wielką Brytanią, jak i Francją. Chiny przegrały obie te wojny i zobowiązane były do oddania terytorium Hongkongu pod władanie Wielkiej Brytanii i Francji. Ponadto chiński rząd musiał przystać na to, że Brytyjczycy zwiększyli ilość opium sprzedawanego mieszkańcom Chin. Papieska nienawiść do kotów. Wiele osób twierdzi, że papież Grzegorz dziewiąty gardził kotami. Koty trafiły do Europy z Egiptu za sprawą Rzymian i przez długi czas cieszyły się dobrą opinią. Najprawdopodobniej dlatego, że pomagały rolnikom poprzez walkę ze szkodnikami, które niszczyły zbiory. Może dlatego były tak czczone w starożytnym Egipcie, gdzie dzięki ich wsparciu możliwe było efektywne uprawianie żyznej gleby wokół Nilu. Jednak stosunki między kotami a ludźmi pogorszyły się w dwunastym wieku, kiedy papież Grzegorz dziewiąty opublikował dekret Vox in Rama. Jak głosi legenda, na mocy tego dokumentu koty zostały uznane za narzędzie szatana, co doprowadziło do masowej czystki tych zwierząt w całej średniowiecznej Europie. Głównym celem stały się czarne koty, które uważano za szczególnie diabelskie. Ze względu na ich rzekome podobieństwo do diabła, koty przestały być obiektem kultu. Brak kotów spowodował, że kiedy szczury zaczęły rozprzestrzeniać czarną śmierć, nie było już nikogo, kto mógłby je powstrzymać. Błędne wyobrażenie o wzroście Napoleona Bonaparte. Napoleon Bonaparte i jego rzekomo niski wzrost były przyczyną pojawienia się sformułowania kompleks Napoleona, który odwołuje się do powszechnego przekonania, że niscy mężczyźni rekompensują sobie braki we wzroście agresywną postawą. Bazując na informacjach od jego lokaja Louis-Josepha Narcisse Marchanda, generała Gasparda Gourgaud oraz jego osobistego lekarza François Carlo Antomarchi, wzrost Napoleona prawdopodobnie wynosił około stu sześćdziesięciu siedmiu centymetrów.
Jest to wynik nieco wyższy niż średni wzrost francuskiego mężczyzny w tamtych czasach. Jeśli więc Napoleon był średniego wzrostu, skąd wzięła się legenda o jego drobnej posturze? Tak naprawdę była to głównie zasługa brytyjskiego karykaturzysty Jamesa Gillraya. Jego karykatury były na tyle znane i popularne, że pod koniec życia Napoleon powiedział, że Gillray przyczynił się do jego upadku bardziej niż wszystkie armie Europy. Gadająca lalka Thomasa Edisona. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Thomas Edison zaprezentował jedne z pierwszych na świecie gadających lalek. Miały one drewniane kończyny, metalowy tułów i wydawały dość przerażające odgłosy. Edison wyprodukował i sprzedał około pięciuset takich lalek w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Dzięki obecnej technologii możliwe jest usłyszenie, jak brzmiały lalki pierwszy raz od dziesięcioleci. Jakość nagrań w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku prawdopodobnie była niewiele lepsza od tego, co udało się odtworzyć dzisiaj. Lalki nie zrobiły furory na rynku, ale wcale nie dlatego, że ludzie uważali je za dziwne, ale dlatego, że były one kosztowne. W przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze kosztowały około dwustu dolarów. Uważano również, że lalki nie były wystarczająco realistyczne. Edison wstrzymał produkcję lalek po około miesiącu. Książki oprawione ludzką skórą. Jedna z książek przechowywanych w Bibliotece Harvardzkiej została niedawno zbadana przez naukowców, którzy dowiedli, że była ona oprawiona w ludzką skórę. Zdaniem pracowników uniwersytetu, książka o przeznaczeniu dusz była oprawiona skórą nieznanej pacjentki szpitala psychiatrycznego, która zmarła śmiercią naturalną. Mówi się, że autor książki Arsène Houssaye przekazał ją swojemu przyjacielowi doktorowi Ludowikowi Bulandowi w połowie lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, który, jak się wydaje, jest odpowiedzialny za wykonanie tej specyficznej oprawy. Technika oprawiania książek w ludzką skórę, znana jako bibliopegia antropodermiczna, zyskała popularność w dziewiętnastym wieku, choć przypuszcza się, że jej początki sięgają jeszcze wcześniej.
Polowanie na czarownice w Europie. Pierwsi chrześcijanie w Europie postrzegali czarownice jako istoty złowrogie. Apogeum histerii na punkcie czarownic przypada na połowę czternastego wieku, kiedy to posądzono wiele kobiet o popełnianie rozmaitych, niegodziwych występków. Na przestrzeni stulecia polowania na czarownice stały się powszechne, a większość winnych została spalona na stosie lub powieszona. Na celowniku znalazły się przede wszystkim samotne kobiety, wdowy i inne kobiety z marginesu społecznego. W latach tysiąc pięćset do tysiąc sześćset sześćdziesiąt w całej Europie stracono około osiemset osiemdziesiąt tysięcy czarownic. Najwyższy wynik egzekucji czarownic odnotowano w Niemczech, a najniższy w Irlandii. Rzeź w Stanach Zjednoczonych. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku doszło do agresji na tle rasowym wymierzonej przeciwko chińskim imigrantom w Los Angeles. Blisko pięciuset białych i latynoskich Amerykanów napadło, napastowało, okradło i zamordowało ludność pochodzenia chińskiego w miejscu znanym obecnie jako historyczna dzielnica Chinatown. Tłum zebrał się po tym, jak okazało się, że policjant i hodowca zostali zabici w starciu między rywalizującymi ze sobą gangami Nin Jung i Hang Chau. Na wieść o ich śmierci, która obiegła całe miasto, pojawiły się zarzuty, że chińska społeczność zabija białych. Zginęło ponad dziesięć procent niewielkiej chińskiej społeczności w Los Angeles, która przed masakrą liczyła sto siedemdziesiąt dwie osoby. Dziesięciu członków mafii zostało oskarżonych, a ośmiu z nich skazano za nieumyślne spowodowanie śmierci. Wyroki skazujące zostały uchylone w apelacji z przyczyn formalnych. Wpływ małej epoki lodowej na historię Europy. Mała epoka lodowa była okresem ogólnego ochłodzenia, trwającym od około tysiąc trzysetnego roku do około tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku naszej ery, podczas którego odnotowano spadek średnich temperatur na świecie nawet o dwa stopnie, szczególnie w Europie i Ameryce Północnej. Klimatolodzy uważają, że mała epoka lodowcowa była wynikiem zmniejszania się stałej słonecznej, czyli energii promieniowania słonecznego. Klimat podczas małej epoki lodowej wywarł wpływ na wiele wydarzeń społecznych i kulturowych na całym świecie w tamtym czasie, a o większości z nich nie ma mowy w podręcznikach szkolnych.
Każde z opisanych w filmie wydarzeń bądź historii jest w pewnym stopniu pomijane w szkołach. Powody takiego stanu rzeczy są bardzo różne, jednakże z pewnością warto dokopywać się do zdarzeń, które nie są aż tak znane szerokiemu gronu odbiorców. Które z przytoczonych wydarzeń historycznych najbardziej Cię zaciekawiło? Daj nam znać w komentarzach poniżej, a tymczasem ja się żegnam i do zobaczenia już niedługo. Cześć!